Wydawnictwo Agora przedstawia Andrzej Gołda, Katarzyna Rygiel, Doppelgänger, Sobowtór. Powieść czyta Jakub Gierszał. Grudziądz, luty tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Helga wyjrzała na ulicę, ale słaby blask świecy rozjaśniający pomieszczenie powodował, że poza swoim niewyraźnym odbiciem w szybie niewiele mogła zobaczyć. Obronnym gestem przytuliła do siebie kilkumiesięcznego synka, który załkał żałośnie. Cii, już dobrze, dobrze, powtórzyła automatycznie. W zrujnowanym mieście było ciemno, pusto i cicho. Tylko w nielicznych oknach ocalałych domów widać było słabą poświatę. Znak, że i tam mieszkali ludzie. Wpatrywała się w nie z zazdrością, a potem znowu objęła wzrokiem ulicę. Fritz mógł wrócić w każdej chwili, a wówczas, mimo ciepła, które biło od kozy stojącej na środku pokoju, zrobiło jej się zimno. Na skraju rozgrzanej płyty leżał nóż. Jego ostrze żarzyło się czerwono i Heldze, kiedy na nie spojrzała, przypomniała się poprzednia zima. Oblężenie, huk artylerii i wojska radzieckie wkraczające do płonącego miasta. Oderwała się od szyby, za którą przymknął gazik z ruskimi sołdatami. Wolną ręką zaczęła zbierać ze stołu poskładane w kostkę niemowlęce ubranka i wkładać je do małej walizki. Szybko, coraz szybciej. Przez cały czas szeptała do malca, mocno tuląc go do siebie. Uspokoił się i patrzył na matkę wielkimi, jakby zdziwionymi oczami, a potem spróbował złapać ją za jasne włosy. Odsunęła pulchną rączkę i położyła synka na stole, żeby go przewinąć. Rozpięła śpiochy. Niemieckie słowa szeleściły jak wiatr w szczelinach okien. Oboje drgnęli, gdy ktoś załomotał do drzwi. Otwieraj! Helga, słysząc podniesiony głos męża, wtuliła głowę w ramiona. Niemowlę zaniosło się głośnym płaczem. Pospiesz się, słyszysz? Pospiesz się, pospiesz, ponaglała się w duchu. Fritz potrafił być bardzo przekonujący, jeśli tylko chciał. Przytrzymując wierzgające dziecko, by nie zsunęło się ze stołu, sięgnęła w kierunku kozy i chwyciła nóż. Przez łzy widziała jego lśniący szpic i gładkie ciało synka. Jasną, napiętą skórę, pod którą rysowały się fałdki tłuszczu. Ręka jej zadrżała, ale Fritz załomotał znowu. Drzwi stęknęły głucho. Dłużej nie mogła zwlekać. Mama wróci po ciebie. Obiecuję, kochanie. Szept przeszedł w szloch. Ostrze
Sample complete. Ready to continue?